Proszę Państwa, mamy ogromną przyjemność, aby poinformować Państwa, że ORLEN 80. Rajd Polski będzie w przyszłym roku rundą rajdowych, samochodowych Mistrzostw Świata.
Pamiętamy rok 2009, kiedy to po raz pierwszy w Mikołajkach byli kierowcy, najlepsi kierowcy rajdowi. No i później z krótką przerwą i od roku 2017 ten rajd już nie był rozgrywany jako Mistrzostwa Świata, ale jako eliminację Mistrzostw Europy.
Wreszcie udało nam się dopiąć swego i rzeczywiście po tym drobnym potwierdzeniu przez Światową Radę FIA będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy w kalendarzu WRC.
Jak nie wiadomo, o co chodzi, to zawsze chodzi o pieniądze i o finansowanie. Tego typu imprezy są naprawdę bardzo kosztowne, bardzo drogie i zawsze mieliśmy problemy ze znalezieniem sponsora strategicznego. Żeby zaspokoić Państwa ciekawość, to powiem, że takie eliminacje kosztują ponad 3 miliony euro, czyli grubo ponad 15 milionów złotych. Udało nam się rozmawiać z zarządem PKN ORLEN, który stał się głównym sponsorem tytularnym tego rajdu. Zadecydował pan prezes Obajtek, że ORLEN będzie finansował jako sponsor tytularny całość kosztów organizacji tego rajdu.
Rzeczywiście nie wyobrażamy sobie, żeby ten rajd i ta impreza odbyła się bez udziału marki ORLEN. Dzisiaj marka ORLEN jest obecna i towarzyszy największym imprezom motoryzacyjnym, które w Polsce organizujemy. Również w ORLEN Teamie jest absolutna czołówka zawodników motorsportowych. No i co? Bardzo się cieszymy, że udało się zorganizować czy zgłosić i uzyskać akceptację do tego, żeby 80. Rajd Polski stał się znowu rundą Mistrzostw Świata.
Pierwsza propozycja organizacji Mistrzostw Świata padła już na konferencji prasowej, która była zorganizowana na wiosnę w związku z rozgrywaniem w tym roku w naszym mieście 79. rajdu ORLEN. I tam już z panią dyrektor Agatą wymieniliśmy pierwsze zdania na temat możliwości zorganizowania w Mikołajkach Mistrzostw Świata. No i od tego się zaczęło, więc pani dyrektor powiedziała, że no, tego typu decyzje muszą zapaść na szczeblu zarządu i być podjęte poprzez prezesa Orlenu. Więc umówiłem się z panem prezesem Orlenu. Cieszę się, że zechciał mnie przyjąć w Warszawie. I po pierwszych naszych rozmowach ustaliliśmy, że tutaj też zarząd i pan prezes odbędzie wizytę w Mikołajkach. Później naturalnie w te rozmowy włączył się też Polski Związek Motorowy, lobbying zawodników, bo z zawodnikami, którzy jechali ten rajd, też trzeba było rozmawiać i żeby oni odpowiednią atmosferę tworzyli do tego, żeby te mistrzostwa były u nas rozgrywane.